Jeszcze nie wiem, jak nazwę ten font, ale wykorzystuje on te moje takie metody, jakieś algorytmy tworzenia no, zakrętów i tak dalej. Zostało mi jeszcze troszeczkę rzeczy do dokończenia tych fontów. No zobaczymy, ile ich jeszcze zostało. No kilkanaście. Czyli dobra, bo tutaj do końca, że tak powiem, znaków, no już zrobiłem te różne O, E i tak dalej. Dobra, jest jeszcze troszeczkę brakujących tych literek, znaczków i będę projektował. Z tym, że zastanawiam się teraz, co zrobię z tym fontem. Spróbuję zrobić jakiś prosty przykładzik wykorzystania tych fontów. Może połączę to z taką trawą. Kiedyś zaprojektowałem taki font, nigdy nie wykorzystałem, więc no tak na próbę, że sobie takie są trawki. No takie pionowe znaczki. Dodajemy jakiś przypadkowy znaczek tego nowego fonta i obserwujmy. No nie jest to jakaś rewelacja, ale może jeszcze będę coś próbował.
Pijaństwo to nie rozwiązanie.